Zakładowa Straż Pożarna grupy ORLEN wzbogaciła się o nowy samochód. Powiedzmy, co to za samochód jest i dlaczego on jest tak istotny dla waszej jednostki.
Ten nowy samochód to samochód gaśniczy wodno-pianowy o parametrach operacyjnych trzynaście na osiemdziesiąt, to znaczy ma trzynaście ton środków gaśniczych i autopompa o wydajności osiem tysięcy litrów na minutę. Ten samochód zastęp-, zastąpi nasz dotychczas użytkowany samochód już ponad trzydziestoletni, także odnawiamy park maszynowy.
A co w nim jest takiego, czego nie było w tych, które chcecie wymienić?
Przede wszystkim rozwiąza-, najnowosz-, naj-, naj-, najnowocześniejsze rozwiązania, jeśli chodzi o sterowanie tym samochodem, sterowanie autopompą. Również istotnym elementem tutaj jest kabina tego, tego samochodu. Jeżeli Państwo zobaczycie, ten samochód jest dość nisko zawieszony. W związku z powyższym nasi ratownicy mogą wygodniej wsiadać do tego samochodu, szczególnie ubrani do działań ratowniczo-gaśniczych, również wysiadać. I w tym samochodzie mieszczą się cztery osoby, gdzie w normalnych samochodach naszych pozostałych to są trzy osoby. Także mamy zwiększenie możliwości przewożenia ludzi.
A jeżeli chodzi o jego wyposażenie, czy jest coś, co wam jeszcze bardziej ułatwi i usprawni działania?
Ten samochód przeznaczony jest przede wszystkim do działań gaśniczych. W związku z powyższym na wyposażeniu nie ma sprzętu ratownictwa technicznego, ratownictwa drogowego, natomiast ma te podstawowe rzeczy, które nam są niezbędne podczas ewentualnych działań, czyli węże pożarnicze, armaturę w postaci działek przewoźnych, prądownic, ma kurtyny wężowe. Oczywiście ma jeden z podstawowych elementów wyposażenia, to są aparaty powietrzne wraz z butlami zapasowymi, no i sprzęt, z którego bardzo często korzystamy, to jest działko samochodowe wydajności osiem tysięcy litrów na minutę.
Panie komendancie, bardzo często Zakładowa Straż Pożarna ORLENu pomaga w działaniach poza zakładem. Czy ten samochód będzie także do dyspozycji, kiedy będzie taka potrzeba poza zakładem tutaj ORLENu?
Tak, właśnie dzisiaj wprowadzamy ten samochód do tak zwanego podziału bojowego, czyli zgłaszamy jego gotowość do brania udziału w działaniach również w ramach Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Także od dzisiaj może być, będzie mógł być dysponowany na teren chociażby Płocka czy okolic.